Dzień dobry, witam. Ostatnio bawiłem się tą dyskietką na laptopie Max Data poprzez stację podpinaną pod U S B. System, który jest na tej dyskietce, niby chciał, ale nie mógł się odpalić. Wrzucam dyskietkę do mojego złomka. Odpalam mu Fire i sprawdzę teraz, jak to pójdzie na moim złomiku. O, stacje sobie zagdakały, co mnie bardzo cieszy. Proszę zobaczyć, system startuje. O cholera. Nie za bardzo wiadomo, o co chodzi. No to po angielsku coś jest. Aha, rozdzielczość chyba jest tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Add disk. Disable by BIOS off. Coś tam duplicate off. Start launcher on. I floppy image real floppy. Ok. Proszę zobaczyć tutaj pod złomikiem na starej maszynie, która ma tam chyba sto dziewięćdziesiąt dwa megabajty ramu, jakiś tam dysiorek, jakąś dziwną grafikę, dźwięk, to się odpala, czyli KolibriOS albo wymaga stacji takiej, jak ma ten złomik. Tutaj się pokazuje, że you are not connected, coś tam, coś tam, dobra. No i co? Wczytał nam się system z dyskietki, proszę Państwa. To jest tak, jak o tym kapitan Piole wspominał. Tutaj mamy jakieś gry. Tetris to wiadomo, wąż wiadomo, klocki. No, jakieś znane z młodości, przepraszam. <clears throat> Tutaj mamy coś jeszcze. Hmm. No ale zobaczcie Państwo, mamy menu na zielono. Klikamy i co nam się pokazuje? Widać to w ogóle na tej komórce, chyba widać. Ikona Shutdown, Run, Search, <clears throat> dokumenta-, dokumentacja, System Panel, Game Center. Zobaczmy, co oni tu mają. O! Wszystkie gierki, które są na pulpicie, mamy i tutaj. Bardzo ładnie pogrupowane.
Dobra. Jedźmy dalej. No. Eee, tutaj mamy system panel. Proszę bardzo. Ładnie to wygląda. Setup, data, czas, woluma, wolumeny, tak? Zaraz. Co tu jest? Jakiś test jest. Pentium. Cholera wie, jakie ja mam Pentium. Jakieś Pentium, niech będzie. Dobra, nieważne. Odbiegamy od tematu. Mamy system panel. Dalej. Game Center było. O, inne emulatory. DOSBox nawet jest. Proszę, Z osiemdziesiąt. Spectrum. Ohoho. Sieć, network. Nawet network status, network device. Data processing. Proszę bardzo, system. Sporo tego. File manager. O. No zobaczmy. F A R. File manager. Hmm. Ciekawe. A tutaj co mamy? H D zero, tak? Nie, nie H D zero. Zobaczymy. Alt F dwa. Tu są tak. Chyba floppy disk jeden, floppy disk dwa. No powiedzmy, niech będzie. Pora. A, bo tu ja mam... Dobra, pomyliło mi się. Ja mam tutaj na w tym dysk z Fed, nie z Fedorą, z Red Hatem. I dlatego on mi tylko tak pokazuje. Dobra, Polak. Zobaczmy, czy mamy jakieś obrazki tutaj. Gdzieś schowane. Gnome privaty, nic. Folder użytkownika. Nie da rady wejść. No dobra, może po prostu jakby był e, dysk pod Windowsem, nawet dziewięćdziesiątką piątką czy pod DOSem by to widział inaczej, ale dysk pod Linuxem też widzi i to się cieszy.
To jest dyskietka startowa ze systemem. Chodzi pięknie. Co tutaj mamy jeszcze? Grafika. No jest tego mnogo. Co to jest? Dobra, zobaczmy demo. No. I to proszę Państwa na jednej nędznej dyskieteczce jeden czterdzieści cztery. Zobaczmy dalej. Demo. Error. Coś trzy D nie chce. Eee, Kubę, kostka. No. Ładnie wyświetla. dwa D. O. No, coś tam jest. Tu mamy z kolei edytor jakiś tekstu. No, nie zapisuj. Bez zapisu. Co tutaj mamy? NetSurf. Zobaczymy tu. WebView. Pokazuje nam się coś takiego. O, chyba wszedł nam na... Czyżby się udało? Wszedł na stronę KolibriOS. Pięknie. No zobaczmy po rusku. Chyba tak. Chyba wszedł na stronę po niderlandzku, po italiano, Francis, Españole, English. No słuchajcie Państwo, kuka to. Dobra, ale zobacz, powiedzmy, że nie za bardzo dowierzam, że jestem w sieci, bo on to może mieć zapisane gdzieś tam u siebie. Czy pójdzie? A, no i tu jest problem. On chyba korzystał z zapisanego jakiegoś obrazu. Dobra. G U G L kropka P L. Mam korzystać w English, a dlaczego mam w English korzystać? Eee, błąd. Coś jest nie tak. Czy może przeglądarka jest za stara?
Coś chyba z tego zrobił update'a. Zobaczmy. G U G L kropka P L. Dobra. Spróbuję wejść na stronę The Company. The Company kropka P L. Nie. Nie wiem, co się dzieje. Czy on jest w sieci, czy nie. Nie potrafię powiedzieć, proszę Państwa. To jest dla mnie za mądre. Ale coś tam próbuję, powiedzmy, że coś tam próbuję robić. No ogólnie systemik jest fajny, podoba mi się. Chciałbym go na jakimś małym dysku zainstalować. A zobaczmy jeszcze grę Dino. I co tu jest? Aha, space. O, game over. No dobra. Prosta gierka, jak to mówią, odmurzacz. I tak sobie możemy aż do nadziania się na, na ten, na kaktusy. Tetris, zobaczmy. Ok, działa. Co tutaj mamy jeszcze? Aha, woj-, gra w st-, wojna statki, statków. Dobra. Co tutaj jest? A, zbieramy chyba takie same klocki, czy... O. Szanowni Państwo, na klockach nam się zacięło. A nie, nie zacięło się. Może myśli chłopak. No. Coś jest nie tak. Dobra. Ta gierka się trochę muli. Snake. Play. Prosta giereczka.
I oczywiście chyba przegrywamy wtedy, kiedy wąż ugryzie się w ogon. Zaraz to sprawdzimy. Tak jest, game over. Chciałbym, nie wiem, w tym rozwiązać sprawę internetu, ale to poczekam na kapitana Piolę. Ogólnie ciekawostka. Ważne, że chodzi. Ślicznie Państwu dziękuję. Taki krótki, pobieżny test. O, prawie trzynaście minut idzie już. Także serdecznie pozdrawiam. Udało się w końcu odpalić. Pora wziąć się za inne rzeczy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.